Witam serdecznie, Belarus, taki nieoczekiwany vlog. Jak widzicie, jestem dzisiaj na podwórku, jest fligl gigant, a jest i kukurydza. E, z racji dobroci od pana Pawła dostałem pół hektara kukurydzy. E, dostałem pół hektara kukurydzy, trzy przyczepy, fligl, pronarkę i cymkometa. Oj, ciężko reni. Dostałem e, w zamian za odrobek. Mogę sobie śmiało, to jest pan Bobiński, śmiało tutaj to ujeżdżę sobie. E, dobra.
cztery siedemdziesiąt dziewięć za kilogram. cztery siedemdziesiąt dziewięć. Ryneczek Lidla.
Wysypaliśmy, wysypaliśmy wszystkie już trzy przyczepy, pan Bobiński pojechał. Ja sobie tutaj troszeczkę dojeżdżę i pojadę im pomóc przykrywać ich pryzmę, a później tata tutaj dojeździ. Muszę odstawić jednak bez rządzy, bo będzie za blisko. To zaraz złapię tura, odstawi się. Jak widzicie, mam łyżko chwytak, czterysta kilo plus osiemset kilo obciążniczek z tyłu. I z Reni się nawet zrobił niezły, e, że tak powiem, walec gniotowy. I ładnie dogniotę, zaraz jeszcze bok poobrzucam. Przepnę łyżkę e, z chwytakiem, e, żeby ładnie dojeździć takie przeko. Później tata sobie poprawi, jak będzie chciał. Mogłem jednak robić tam, kurde, na luzie. E, więc, e, więc będzie, myślę, że będzie dobrze. Dojeździ się tutaj to pryzmę. Dobra, tutaj podrzucić. Uwaga, bobela.
Mało złapałem, poprawka. Naprawdę wielkie podziękowania, Paweł, dla ciebie, jeśli oglądasz ten film. Za to kukurydzę. No na pewno się przyda. Zobaczymy, jak moje mućki po paru latach bez kukurydzy będą, bo kiedyś sieliśmy kukurydzę. Jak one tutaj będą e, miały apetyt na nią. Nie wiem, ja bym, ja to bym zasił kukurydzę, zobaczymy, ale w domu nie będę. Dobra, trzeba przygarnąć tą pryzmę tam bardziej. Widzicie, kurde, fliegel bardzo brudny, no to po tym, yy, po tym ostatnim koszeniu, które nagrałem dla was, yy, upierdzieliło wszystko ostro. Dobra, przygarniemy trochę w tamtą stronę. Jedynka, półbieg i kocza. I kocza. O, tutaj chcę wyżej, żeby było. Trochę podrównać to pryzmę. Tutaj jeszcze trzeba wybrać, bo te boki, bo te boki będzie trzeba poobsuwać do środka, bo chcę zrobić jak najwąższą. O, tak. Powiem wam, że mało mam doświadczenia, tyle co trochę u Pawła w kukurydzy w ujeżdżaniu jego J C B-kiem, a więcej, więcej tej znajomości jako takiej nie mam. Ale tutaj próbuję coś, próbuję coś działać. Zaraz zapnę chwytak, bo tu już widzę, że mało już tutaj mi ten ciach, ciach trochę do góry. Ja za każdym razem jak odpinam, spuszczam sobie ciśnionko. Tutaj mamy chwytak.
Gaszę ciągniczek. Włączam zasilanie i opuszczam. Widzicie, opadło. Wtedy mam, nie mam tu ciśnienia. O, cyk, przewody ładnie wypięte. No, najlepiej butem. Cyk, teraz do dołu. Jeszcze trochę się nie wypiął. Muszę tu zapinanie zrobić, bo jest kurwa rozwalone. Ciekawe, czy się wypnie. Przepraszam już. A ta Polska walczyła. Jeden przewód, drugi przewód. I odstawiamy belki. Ładnie wsunąć. Belki odstawione. Teraz sobie troszeczkę poobsypuję boki, żeby dobrze ujeździć. Podepnę sobie tura. O, cyk, trochę do góry.
No i tak, ujeździłem troszeczkę pryzmę. Wymiary yy, sześć na szesnaście. O, tak wygląda moja renia. Zakończyłem pryzmę. Wygląda ona tak. Wymiary sześć na yy, szesnaście. Trzy przyczepy zwalone. Jeszcze będzie trzeba ją dojeździć. Ale ja uciekam do Pawła. Jak widzicie, wstawiłem tam spawarkę, bo jest potrzebna. Eee, Paweł takiej nie ma i, i tam coś tam trzeba bzyknąć, więc wrzuciłem swoją spawarkę na palecie, na fligla i lecę do niego. Tata dojeździ, tutaj to pryzmę doformuje i ładnie popodrzucać, ujeździć i, i nie będzie źle. Jak widzicie, zapięty obciążnik.
I tak to wygląda. Kolejny vlog kończę tak. Zobaczymy, jakie będą następne. Ten taki bardzo na spontanie, ale takie są podobno najlepsze. Bo wszystko, co na spontanie, jest najlepsze. Pozdrawiam, uciekam, Belarus, trzymajcie się. Gorąco i serdecznie. Trzymka.